Siema, z tej strony Eleven, to jest Five Nights at Flumpty's. Proponowaliśmy tę grę wiele razy, ale po tylu żałosnych przeróbkach Five Nights at Freddy's o każdej jednej grze, jaką spotkałem, miałem takie zdanie, że bleh, ah, ah, ah. Jestem teraz wybredny jak kobieta w ciąży z okresem. To się wyklucza, nieważne. Ale napisała do mnie Kamila, nie pamiętam nazwiska, przepraszam. Napisała do mnie osobiście Kamila, która powiedziała, że proponowaliście mi wiele gier, ale ta jest naprawdę godna uwagi, więc idziemy zobaczyć, co to jest. Survive until 6 AM, przetrwaj do 6 nocy. Rzuciłem kostką do gitary. O! O, jak ładnie.
Hi, I'm Flumpty Bumpty. I'm an egg. I'm immune to the plot and I can transcend time and space. Also, I'm coming after you. You can figure out the rest. Have fun.
<laughs> Okej. O! Jest 12 AM dopiero, a ty już? O, on powiedział: cześć, jestem Humpty Dumpty, Flumpty Dumpty, coś takiego. I jestem jajkiem. Idę skopać ci. <laughs> What? <laughs> Co to jest? Jestem jajkiem i idę cię dorwać. Dokładnie to powiedział. I się rozłączył. Best phone call ever. Przynajmniej nikt nie próbował naśladować phone guyowego hello, hello, hello. Bo nikomu to nie wychodzi. Co to jest za morda? Co to jest w ogóle? Więc widzę, że... Znowu? Więc widzę, że Five Nights at Freddy's 1, 1, bardzo. Match, wow. Ale gra fajnie działa, faktycznie. What? Gra fajnie działa, faktycznie, to trzeba przyznać, ma bardzo fajną mechanikę. Gra się przyjemnie, a nie zacina się nic. To się chwali. No i wygląda kreskówkowo tak śmiesznie. Pierwsza. Jest jedna noc, tak? Bo One Night at Flumpty's, więc zakładam, że więcej nie będzie. To coś tam było, ale zniknęło. Gdzie to jest? Gdzie to? Oh man! Co on tam robi z tej strony? On był z tej strony przed chwilą. Ej, dude! Fuck off! Fuck off!
I'm a cactus. I'm a cactus.
Okej. Nie podważam tego. Okej. Ja jesteś kaktusem, spoko. Próbuję rozgryźć mechanikę tej gry. Jeżeli są te dźwięki takie brrr, to znaczy coś odeszło? Bo teraz go nie ma.
Honk. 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 Honk.
Honk, honk. Oj! Był ten dźwięk, ale to nic nie oznaczało, okej. Hej, ty czytałeś gazetę, było ci fajnie, czytałeś gazetę, ej! Na tej gazecie pisało, że coś tam twoim koszmarem jest, gdy skończy ci się papier toaletowy. On ma ten papier, ale czy on z niego skorzystał, to ja nie wiem. Spokojnie, chłopaki, spokojnie. Spokojnie. Okej. Muszę oszczędzać energię, bo jest druga, a ja już mam tak mało energii. Okej, ale oni bardzo, bardzo szybko przechodzą, to jest... Gra przychodzi zaraz do samego sedna. Jeżeli nie wiesz, co to jest Five Nights at Freddy's, to nawet nie masz co w to grać. Bo nie wiesz, o co tutaj chodzi. Znaczy wiesz, teoretycznie. Gościu ci tylko zostawia, <laughs> mówi ci, że jest jajkiem, idzie po twoje dupszko i to tyle. Tu nic więcej niespodzianek jakiś nie ma. Coś przyszło? Coś przyszło? Okej, nie. Jest stabilnie.
I'm a cactus. I'm a cactus. I'm a cactus.
Z tego by trzeba zrobić remix.
I'm a cactus.
I'm a cactus, I'm a... Dobra, nie.
Honk, honk.
Honk, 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 honk. Okej, znowu przyjdzie zaraz. Zaraz tu będzie. Spoko, to już trochę rozgryzłem. Z tej strony teraz nie przyjdzie, tylko przyjdą z tamtej, jeden. Tak żeby... W ogóle co ten bubr robi? Czy o ile to jest bubr, czy świstak, czy nutria, czy chuj wie co. Co on robi? Czy on czasami nie działa, nie jest odpowiednikiem lisiastego w tej grze? Tak mi się coś zdaje. Co to jest za ding-dong? Oż ty skubańcu. Okej, czy on działa jednak jak lisiasty? Dobrze, że się patrzyłem tam na kibel. Pewnie jakbym się spojrzał na kamerę, to on by zasunął. Okej. I znowu ktoś siedzi z tym ryjem i patrz, jak się patrzy na mnie. To jest takie... Sram. Czemu mnie podglądasz przez kamerę? Myślisz, że tego nie widzę? Widzę wszystko. Widzę każdy twój ruch. What? Co to jest? O ile dobrze pamiętam, to tamta kamera przed chwilą nie działała. Dobra, okej.
What the hell? Co to jest? Co on tam trzyma w tym domu? Pierdolone jajko! A co to jest dong dong? No dong dong! I don't dong like no. I don't like no. What? What the hell? Bad dong dong. Dong dong no. No dong dong. Co to kurwa jest? Miałem się powstrzymać, ale stwierdziłem, że nie. Co to jest? Za clown. Ja wiem, że tego nie było, bo zwracałem uwagę na cały pokój i w tym pokoju nie było żadnego klauna. Okej. Okay. Nie bardzo. Okej.
Honk, honk, honk.
Honk, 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 honk. What the hell z tą grą, co? To jest jedna noc, a to tak ryły. Jedź spokojnie. Więc by tak po prostu stoi. Okej, tam coś się działo. Poszedł sobie, spoko. Więc jesteśmy bezpieczni. Ja pierdzielę, co to było? To wyszło z tego piekielnego czegoś, ale to... What the hell? Co jest nie tak z tą grą? <laughs> Okej. Ja boję się nic mówić, bo jest piąta i nie wiem, czy ja wytrwam, bo... A jak to coś mi przybiegnie? Fucking hell. Siedź z dala ode mnie. Wredne jajo. O! Okej? Okej. Możesz biec. Możesz biec. Tu wystawia łapy. Tu wystawia łapy. Tu wystawia łapy. Tu łapska wystawiło do mnie. Bier te łapska. Jak ja teraz podniosę kamerę, to co, mnie dorwie? Ej, nie będę, spierdalać wszyscy.
<laughs> Ham. What the hell? Co jest nie tak z tą grą? Okej. Muszę przyznać, gra była świetna. Kamila, miałaś rację, to była Kamila. Chwila, sprawdzę zaraz. Kamila? Eggend, okej. Tak, to była Kamila. Dzięki wielkie, Kamila. Faktycznie gra była warta tego wszystkiego. A zobaczmy teraz, jak wyglądają tutaj jumpscary, bo jestem aż ciekaw. Come get me. Posiedzę sobie chwilę na kamerach.
Hi, I'm Flumpty Bumpty. I'm an egg.
Stulpysk.
I'm immune to the plot and I can transcend time and space. Also, I'm coming after you. You can figure out the rest.
A, czyli on może zaginać czas i przestrzeń. A, widzę, że się dogadamy. Znaczy się nie, żebym ja potrafił, ale wiecie, doktor Who i te sprawy. Tu coś pisze New Dork Rhymes. Flumpty uprowadza osobę, ponieważ stwierdził, że mu się to podoba. Twój najgorszy koszmar to kiedy skończy się papier toaletowy. Powinieneś patrzeć na kamery. To jest dobra rada. Ale nie chcę z niej teraz korzystać. Facet pije lawę i żyje. Tak jakby. No, dorwie mnie ktoś. Czekam. Czy teraz coś mnie dorwie? No dorwij mnie już! Zabij mnie! Kill me! I'm ready! Put your fingers in my ass. O nie. Jezu. <laughs> To jest śmieszne, ale gdybym nie wiedział, że mi wyskoczy, to bym się zesrał, <laughs> taka prawda. Ponieważ, bo cokolwiek, mówcie cokolwiek, ale Five Nights at Freddy's 1 jest najstraszniejszy i najmniej przewidywalny. Ponieważ dopóki nie słyszymy tego, dopóki tego nie słychać, nie wiadomo, że ktoś stoi za kamerą, a ty patrzysz w kamery i jesteś pewien, że wszystko jest okej, to już po tobie. Dobra, więc to by było na tyle. Dzięki wielkie za polecenie tej gry, była zajebista. Wiem, że jest druga część, bo widziałem na Game Jolcie i zaraz idę ją obczaić. A co do tego, to macie link w opisie. Dzięki wielkie za obejrzenie, trzymajcie się i do zobaczenia w następnych odcinkach. Narcia.